Dobry. Albo i niedobry.
Będzie dobry na pewno.
Będzie dobry, będzie dobry. 15 sierpnia, gdzieś okolice północy. Zobaczmy, która. 8 minut po północy. Plan jest prosty. Berlin.
Nic dodać, nic ująć. Lecimy.
Już prawie 4 dychy za nami.
Jak tam samopoczucie?
Superancko. Także jeszcze 10 razy tyle i...
No, 1/10, to już nieźle idzie.
No, prawie.
Co tam?
Jak się czujesz?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ewentualnie właśnie lekkie bóle dupy, szyi. Poza tym lepiej być nie mogło. Noc minęła dosyć przyjemnie. Chyba, nie?
Chyba tak.
Upojna noc na rowerze za nami.
Już pierwsza stówa w nogach. Powoli świta.
Świta zianka. Pora na żel.
Pora na żel.
Wschód słońca nas zastał w Głogowie. 118 km.
Morale wyśmienite.
Ciekawy update. Pieprznęła szprycha. Jadę bez tylnego hamulca. Marcinek za mną ma się dobrze.
Tak jest.
I
Lżejsi o jedną szprychę.
właśnie zmieniamy województwo.
A pokaż kamerkę, nagram, jak ci ładnie koło chodzi. Tak proste jeszcze nie było nigdy.
A my teraz jesteśmy w Zielonej Górze. Tutaj mamy palmiarnię. Czas operacyjny jak na to, że były przygody po drodze, jest całkiem niezły. Ponad dwie paki już padły.
Chyba wiecie, gdzie jesteśmy. I zobaczymy, jak będzie dalej. Teraz za dużo nie kręcimy, bo odcinek jest nieciekawy. No ale już 250 km za nami. Jest wciul gorąco, teraz na szczęście jakaś chmurka. Jedziemy. Może się uda być przed północą. Grubo.
Powiedz coś, Piotrek, powiedz.
Właśnie chciałem coś powiedzieć, tylko...
Powiedz, jak się dobrze bawiłeś przez ostatnie 50 km.
<laughs> Było grubo. Ostatnie 50 km.
Podzielone na 5 odcinków po 10 km.
Tak. Mega gorąco. Mega ból pleców, nóg, ból życia, ból istnienia. Ale udało się to pokonać. I teraz jest pięknie. Jesteśmy 25 km od Frankfurtu nad Odrą. I pozostaje ta przyjemniejsza część trasy. Mam nadzieję, że zaraz słoneczko się już trochę obniży i będzie mniej słonecznie. <laughs>
Potwierdzam. Ja jakby to ładnie ubrać słowa, nie mogę doczekać się kolejnego kryzysu i tego, jak on będzie wyglądał. <laughs> Ale oczywiście przezwyciężymy trudności. Wydaje mi się, że po przejechaniu tej krajówy nic gorszego nie może nas spotkać. Nie wiem, chyba że nam rowery wpadną do szprewy i się rozpuszczą.
Tak, jechaliśmy z 50 km drogą krajową numer 92. Dłużyło się to niemiłosiernie. Był ruch, był gorąc, 45 stopni asfalt co najmniej, 30 stopni ponad w niebie i co 10 km pit stop.
250 w nogach kilometrów.
275.
Teraz już ta, no tak.
Do celu zostało 130 km jakoś, więc myślę, że jest to realne. Zrobić to w 24 godziny. Znaczy, <laughs> całość 24 godziny.
Fajnie. Morale do góry. I tak oto dotarliśmy do Frankfurtu nad Odrą. Nie wiem, która godzina jest. 19. To jest chyba nasz ostatni podjazd dzisiaj. A przynajmniej mamy taką nadzieję. I do Berlina tylko z górki. Trzy paki pyknęły. Więc jeszcze jakaś stówa i będziemy albo jeść kebaba, albo spać. Uff. Powoli opuszcza nas dzień, a my się raczymy takimi ścieżynkami.
Za dużo nie widać, ale są okolice godziny 22:05. Jesteśmy jakieś 3 km od Berlina Ringa, więc jest już bardzo blisko. Mamy pierwsze oznaki Berlina. Ten filmik przy tabliczce to jest ostatnia rzecz, jaką nagrałem tamtego dnia. W moim głosie słychać, jak wiele energii mi wtedy już nie zostało. To było gdzieś koło 23. Mieliśmy jeszcze do przejechania 30 km, które zrobiliśmy w prawie 2,5 godziny, co pokazuje dwie rzeczy. Pierwszą taką, jak dobrą formę wtedy już miałem, a po drugie, że nie zamknęliśmy się w założonych 24 godzinach, co wtedy nie było ważne. Wtedy najważniejsze było po prostu dojechać na miejsce noclegu, zakimać i zapomnieć o całej trasie. Aczkolwiek jak na następny dzień człowiek wstał, już trochę wyspany, trochę na chłodno przemyślał parę spraw, to tak stwierdziliśmy, że no jednak fajnie by było wrócić na trasę Wrocław-Berlin, zrobić ją w trochę lepszym stylu. Mamy parę przemyśleń, co zrobić lepiej. No na pewno przydałyby się oba hamulce sprawne i proste koło. To myślę, że wtedy znacznie łatwiej pójdzie ta trasa. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o relacje z tej wyrypy. Tam na miejscu w Berlinie też trochę pojeździliśmy rowerami, też coś ponagrywałem, więc pewnie też będzie z tego filmik. Ale koniec. Nara.